Tom drugi, rozdział piąty. Nazajutrz rano Chwostek, chociaż się tym pocieszał, że go na grodzie napaść kmiecie nie będą śmieli. Z porady Brunhildy kazał czynić przygotowania do obrony. Dziewkom kazano kamień nosić na wały i na wieżę, a na wierzch stołba posłano straż, by się z wysoka rozpatrywała po okolicy, czy się z lasów nie ukaże. Kneź z żoną i smerdami radzili w izbie. Napaść na gród nie będą śmieli, wołał Chwostek. Brunhilda potakiwała, ale radziła dla ostrożności gotować się do obrony, policzyć siłami. Było ich na grodzisko dosyć. Przy dobrym uzbrojeniu można się było obronić od dziesięciokroć silniejszego napastnika. Wieża pełną też była zapasów i czekać mogli odsieczy, nie obawiając się głodu. Kneź sam ze smerdą poszedł na stołp, aby wnętrze obejrzeć. Ogromna wieża owa wzniesiona była w prastarych czasach, a o początku jej dziwne krążyły wieści. Z grubego muru na skale dźwignięta, pustą była we wnętrzu, belkami tylko, słupami i pomostami na piętra podzieloną. Na samym dole komory były ze skarbami pańskimi i zapasami do życia w zasiekach i wodniach. Niżej jeszcze były te lochy ciemne i wilgotne, z których wczoraj Leszka dobyto, gdzie jeszcze zamknięci siedzieli inni i studnia, do której spuszczano na głodową śmierć przeznaczonych. Ponad komorami pomost górny miał na sobie kamień, siła do ostaczania i pocisku różnego do obrony. Tu stały beczki ze smołą, którą gorejącą lano na oblegających. Wyższy jeszcze pomost dla strzelców służył, którzy z niego przez otwory w murze pociski łatwo rzucać mogli. Stosy drzewa, łuczywa i kamienie leżały nagromadzone przy ścianach. Była i studnia w lochach, która wody dostarczała i piece od chleba tak, aby zamknięci na stołbie długo się trzymać mogli, a w owych czasach napady nigdy długo nie trwały w kraju obcym. Nachodzono niespodziewanie, porywano wszystko, co się schwycić dawało i uchodzono szybko. Chwostek obszedł wszystko milczący. Nie wezmą mnie tu psie syny, rzekł w duchu i powrócił znowu lec na ławie. Było już ku nocy, a na zamku nikt ani obcy nie postał, ani wieści nie przyniesiono żadnej. W okolicy panowała cisza. Pogoda była jasna, wieczór piękny, jezioro gładkie, lasy z dala stały milczące. Straże rozstawione wszędzie chodziły z oszczepami po wałach. Wśród tego milczenia jedno niepokoiło, że psy drapały się na wały, siadały przeciw wiatru i niespokojne wyły przeraźliwie. Kazano je pospędzać i bić, ale to ich nie potrafiło zmusić do milczenia. Spędzone z jednej strony zabiegały na drugą.
A gdy je w szopie zamknięto, mimo razów jeszcze straszniej wyły w niej ciągle. Temu psu wyciu odpowiadały kruki zwierzy. Stado ich to zlatywało z murów, okrążało grodzisko, to znów obsiadało wieżycę. Z północka już zatętniało około mostu, gdy wszyscy spali ostrą, okrom straży u chaci i mostu. Dobijał się ktoś do wrót, wzięto go i przyprowadzono do dworu. Był to pastuch od kneziowskiego stada, stary lisun, który bełkocąc opowiadał coś przelękniony, czego dobrze nikt zrozumieć nie mógł. Kneź i żona byli już w łożnicy, nie śmiano ich budzić i czekać z nim musiano do rana. Chwost po dziennym niepokoju i wieczornej uczcie zwykle spał jak kłoda, więc choćby go ze snu wytrzeźwiono, z miodu otrzeźwić nie było podobna do jutra. Dopóki napoju nie wydychał, nie rozumiał nic, tylko bić i zabijać nakazywał. Rano, gdy się ocknął, Smerda już w progu czekał z pastuchem, który mu do nóg padł. Miłościwy panie, zawołał, stało się nieszczęście. Hadonaście przysłali do mnie, aby mu konia dać. Zaledwie się do stada przywlókł, gdy jacyś kmiecie, co za nim szli w trop, napadli nań i pochwycili go. Jęli go trząść, czy znaku jakiego przy sobie nie miał, pierścień u niego jakiś znaleziono. Związali go łykami i uprowadzili w las. Ino mi miał czas powiedzieć, abym na gród bieżał i oznajmił o tym, co się stało. Hadon prosił się i groził, ale nie pomogło nic. Ludzie, co go pojmali, o czymś wiedzieć musieli. Kneź ze złości za tę nowinę niedobrą na posła, co się z całych sił zamachnął i byłby mu głowę rozbił pięścią, jak to się nie jeden raz zdarzało, gdyby na ziemię nie padł ze strachu. Kląć tedy począł piorunami i czarnymi duchy. Przypadła Brunhilda z rękami załamanymi za swym pacholęciem. Krzyk stał się wielki, narzekanie. Chciał, chciał chwost zaraz słać ludzi, aby go odbić, ale czyja była czeladź i gdzie zabrana, zabranego poprowadziła, Lisun powiedzieć nie umiał. Z grodu też ludzi teraz wysyłać nie było bezpiecznie. Pochwycenie Hadona znaczyło, iż rozumiano, po co był wysłany, a chwycić sługę kneziowskiego ten tylko mógł mieć odwagę, kto z nim myślał wojować. Popłoch się tedy zrobił na grodzie, tym większy i smerdowie na konie posiadłszy, gnali natychmiast po osadach dokoła i chałupach, by więcej ludzi spędzić na zamek. Do pół dnia cicho było na grodzisku, ze stołba też nic nie widać, kneź trochę z gniewu ochłonął, a pani z żalu. Czekała na powrót ludzi, co Leszkowi towarzyszyć. Towarzyszyli na muchę, który dwóch stryjów Mściwoja i Zaboja miał na gród zaprosić, ale dnia tego do nocy wyglądano ich na próżno. Ślepy Leszek jechał do ojca, tak milczący w drodze, w drodze jak był na zamku.
Obawiał się, mimo zaręczeń stryjenki, aby go dodani mu ludzie w lesie, gdzie nie zamordowali. Tak dojechał aż na ojcowski gród stary i ocknął się dopiero, gdy róg usłyszał wrót i dobrze znany głos starego strażnika. Na widok biednego ślepca wracającego tu krzyknęli ludzie, otwarto wrota, zbiegli się domownicy, na ręce porwano Leszka z konia i na rękach poniesiono go, płacząc razem i radując się do ojca. Miłosz nie wiedział o niczym i trawił się żałością swoją, jęcząc na posłaniu, gdy posłyszał te tak niezwykłe w cichym grodzie głosy. Zerwał się z pościeli, niedźwiedź się ruszył, mrucząc groźno, wybiegła z komory matka stara. Właśnie się drzwi otwierały i z rozwianymi włosy złotymi, niesiony na ramionach czeladzi, ukazał się Leszek biedny. Stara matka pierwsza rzuciła się nań, chwytając go z jękiem i płaczem w ramiona. Miłosz siedział, pojąć jeszcze nie mogąc, co się stało, ręce podnosząc do góry, jęcząc. Gdy rodzice oboje ujrzeli wreszcie dziecię swe, oślepłe, skaleczone tak okrutnie, choć je cudem prawie odzyskali, boleść, żal, rozpacz na nowo serca ich chwyciła. Oboje rodzice przekleństwa miotać zaczęli i łzy potoczyły się strumieniem. Płakał i Leszek, którego na ziemi na skórze posadzono. Niedźwiedź stary nogi przyszedł mu lizać, jak pies się łasić. I długo nic słychać nie było, tylko płacz, jęki i przekleństwa. Zaczęto go pytać wreszcie. Cóż ja wam powiem? Odezwał się Leszek. Ja nie wiem nic, bo jedną chwilę tylko pamiętam, gdy mi oprawca przyszedł wyrwać moje oczy, którymi na świat patrzałem. Gdy żelazo mi utopił, aby dobyć oko i rzucił jej zgniótł pod nogą. A gdyby mi jedno był zostawił, drugie poszło za bratem i słyszałem je padające na bok razem z życiem moim całym. Ślepiec jestem, półżywy tylko i zostały mi dwie jamy, bym mógł płakać nimi. Ojciec i matka płakali, zachodząc i jęcząc. Rzucono mnie do wilgotnego lochu, na słomę zgniłą, na wodę stęchłą, na suchar spleśniawy, mówił Leszek, a umrzeć nie mogłem. Nareszcie jednego dnia posłyszałem nad sobą głos niewieści znany, słodki, a straszny jak syk gadziny. Brunhilda mi przyszła oznajmić, że moje nieszczęście stało się bez ich woli, że nie kazał nikt, że się oprawca sam domyślił. Chcą przebaczenia i zgody. Nigdy, wyjąkał stary Miłosz. Teraz, gdy im kmiecie grożą, gdy potrzebują nas, podają ręce, za późno. Nie pójdę z kmieciami, ale nie pójdę z oprawcą moich dzieci.
Matka przypadła znowu ściskać swe dziecię, ojciec tulić je począł. Odprawiono sługi i wrota grodu zamknęły się znowu, a nazajutrz stara macierz wodziła syna pod dębami za rękę, jak niemowlę, i swoje oczy po dziecięcych płacząc wypłakiwała. Tak dzień upłynął i drugi, gdy do wrót stukać i z rogów hasło dawać poczęto. Miłosz poznał po trąbieniu braci swoich, Mściwoja i Zaboja. Pobiegła straż otworzyć, oni to jechali w istocie, a z nimi synowie ich rodzina, głów kilkanaście. Miłosz wyszedł pod podwórzec dębowy na spotkanie, wiodąc oślepłego syna. Pozdrowili się w milczeniu i szli siąść na spoczynek w cień pod drzewa. Mściwój i Zabój starzy byli, ale silni jeszcze, twarze ogorzałe, lica poważne i surowe. W obu życie drgało gorące. Miłoszu, rzekł starszy, poradę przybyliśmy do ciebie, radź i mów. Pepełek nas wzywa do siebie, chce zgody, grożą mu kmiecie, potrzebuje nas, ale i my go potrzebujemy. Wojowaliśmy z nim, ano czas razem na wspólnego iść nieprzyjaciela. Padnie on i ród nasz wyginie. Tak, dodał Zabój. Radziliśmy i uradzili, aby jechać do niego. Ratując jego, uratujemy siebie. Miłosz rękę podniósł do góry. Mnie już nikt nie uratuje, zakrzyczał. Spojrzyjcie na to dziecko moje, zabił jedno, oślepił drugie, aby się dłużej męczyło. O zgodzie z nim nie mówcie. Niech przepada on, ja, my wszyscy. Nie ocalejemy, nie ocalemy siebie, a psami byśmy byli, gdybyśmy nogi poszli mu lizać. Niech szczeźnie marnie. Milczenie panowało chwilę. Mściwój w ziemię patrzał, Zabój na Leszka i łzy mu się kręciły na oczach. Przecie wezwani, ozwał się Mściwój, pojechać do niego musimy, pojedziemy, zobaczymy, co się na grodzie dzieje. Niech się tam dzieje, co chce, rzekł Miłosz. Jedźcie lub nie, a mnie zostawcie z moim bólem i przekleństwem. Z kmieciami nie pójdę, bom kneź i pan nad nimi, a z Pepełkiem nie chcę na długość miecza się spotkać, bo bym wydarł życie. Zamilkł starzec i nikt się odezwać już nie śmiał. Bracia stryjeczni zbliżyli się do Leszka z ubolewaniem i miłością i cicha rozmowa, szepty do późnej nocy trwały pod dębami. Nazajutrz rano Mściwój i Zabój ruszyli z grodu i skierowali się ze swą drużyną ku Gopłu. Czekano tam na nich niecierpliwie, Mucha powrócił i przybycie ich obiecywał, donosząc, że po Miłosza pojechali. Starego jednak nikt się tu nie spodziewał. Na noc znowu stanęły straże i psy tak wyły jak dnia przeszłego i kruki latały niespokojne, a Brunhilda z wieży patrzeć kazała, czy stryjów nie widać jadących.
Na grodzie i ludziom i stworzeniu wszelkiemu źle było i niespokojnie. Jaskółki wszystkie gniazd swoich odbiegły, latały długo, szczebiocąc koło wieży i poddaszów. Potem się w jedno zwinęły stado i uszły kędyś na za jezioro. Po szopach konie się rwały i rżały, bydło ryczało. Ale noc zeszła spokojnie, gwiazdy zaświeciły jasno nad dniem. Księżyc szedł znów z nad lasów, rozpłomieniony i blado zaświecił, nim się jutrzenka ukazała rumiana. Kneźna pilno się gotowała na stryjów przyjęcie, chodziła niespokojna, rwała zioła na kępie w ogrodzie, w garnkach gotowała napoje, pieczono mięsiwa, toczono miody najstarsze. Ubito kozła, który się obracał przy ognisku, ryb przyniesiono z jeziora, pieczono kołacze i placki świąteczne, aby nic nie brakło na te gody. Już słońce było wysoko, gdy na polu pod lasem jezdni się ukazali, których po brodach siwych i orszaku poznano. Jechali starzy przodem, synowie i krewniaki za nimi i czeladź, a służba. Odzieży nie włożyli świecącej, jakby naumyślnie chcieli na prostych kmieciów wyglądać. Oręża tylko mieli przy sobie dosyć. Zbliżali się, nie spiesząc do grodu, a ujrzawszy, że Chwostek sam wyszedł na ich spotkanie i u mostu kołpaka podniósłszy czekał na panów stryjów, pozsiadali też z koni i powoli szli ku niemu. Co w drodze uradzili między sobą i jak mówić mieli z twarzy, odgadnąć było trudno. Na podniesieniu stała Brunhilda blada w sukni szytej i ciężkiej od srebrnych i złotych łańcuchów. Ze czcią wielką wiedziono ich milczących, bo się znać tak uprzejmego nie spodziewali przyjęcia. Szli prosto do świetlicy, gdzie ich na ok- okrytych ławach posadzono jeść i pić, zapraszając. Chwostek tedy nauczony przez żonę poczuł zaraz, co to się po ziemi działo, jak złe duchy opanowały ludzi, którzy mu się zuchwale z posłuszeństwa wyłamywali i grozili, że kmiecie szli na wietnicę i zwoływali się do rady, stawili się hardo. Prosił tedy, aby mu rzekli, co poczynać. Mściwój długo pomilczawszy, a namarszczywszy się odezwał, co czynić? Nie radziliście się nas wprzód, późno teraz. Zwoływali on, zwoływali on wiec, trzeba było samemu nań jechać lub drugi zwołać sobie skargi żalów, posłuchać, a gminu nie drażnić. Zabój toż samo prawie powtórzył za bratem. Chwost słuchał zachmurzony, zwiesiwszy głowę nad kubek. Jeszcze do tego nie przyszło, rzekł, aby się pan ze sługi targował. Co ma być, będzie, a tego ja nie uczynię.
Mściwój począł mówić powoli, że się dobrze namyśleć trzeba, co lepiej czynić, bo naprzeciw wieców i gromad i mirów wszystkich iść trudno, a gdy do boju przyjdzie na rękę siła i liczba straszna. Z kolei kazano młodszym też mówić bratankom i odzywali się po kolei w też słowa, co ojcowie, nie radząc się zadzierać, a lepiej spokoju szukać winnych potem, mogąc, jako chcąc, karać pojedynczo. Kneź z żoną popatrzyli na siebie w milczeniu, nie odrzekli nic. Prosili jeść, pić i używać. Pili tedy i jedli, a mało co my mówili o łowach, gdy Mściwój znowu do swego powrócił. Prawdę się wam rzec godzi, kiedy o radę pytacie, rzekł. Wyście dla ludzi srogimi byli po ziemi, krwi się lało wiele. Nie skarżyliśmy się i my, choć i nam się dostało. Cośmy potracili, niech w niepamięć idzie. Nie jak kneziowski ród, ale jak czerń smerdy. Twoje nas gnały, braci co chcieli, męczyli jak im się podobało. Co z drugimi być musiało, gdy ze stryjami własnymi tak się działo? Smerdy kmieciów zabijali po lasach, stada ich zagarniali, niewiastom gwałty czynili. Co za dziw, że się na wiece zwołali i krwawą odzież po chałupach z wiciami obnieśli? Chwostek i żona milczeli posępnie. Wyszła blada pani i nie było jej długo. Kneź słuchał, nie mówił nic, gębę sobie gryzł do krwi i włosy targał. Co się stało, to moja sprawa, zawołał, wyczekawszy. Ja was dziś o jedno pytam. Przyjdzieli do wojny i walki, staniecie za mną czy przeciwko mnie? Mściwój i Zabój spojrzeli po sobie i było długie milczenie. Jeden na drugiego zdawał się spychać odpowiedź, potrącali się łokciami. Chwost czekał, aż Mściwój począł. Ani przeciwko tobie, ani z tobą nie będziemy, rzekł spokojnie. Z kmieciami my, z kmieciami my na swój ród nie pociągniemy, bo swoją krew, jaka ona jest, szanujemy, a z tobą też na kmieciów nie pójdziem, bo nam zdrowie miłe i życie. Nie bardzo żeście nas wspomagali, a my wam siły wielkiej nie przyniesiemy. Jak żupany siedzim po grodach, będziemy zamknięci siedzieć. Co nam do waszych waśni? Pewnie, rozumna rada, mruknął Chwost. Mnie zrzucą, a z was którego posadzą. I rozśmiał się dziko, spodzierając ku drzwiom, w których żona stało. Ano się mylicie, dodał. Nie stanie mnie, nie będzie i was. Zasmakują w wilczej swobodzie, powypędzają i was z grodów, zobaczycie. Idźcie z nami ręka w rękę, odezwała się Brunhilda. Nie mamy sił po temu, odezwał się Zabój. Miłosz, któremuście jednego syna zabili, a oślepili drugiego, wyparłby się nas za braci, gdybyśmy poszli z wami. Tak, tak, powtórzyli za nim wszyscy starsi i młodsi. Ani z wami, ani przeciwko wam. Kneź Popatrzał na żonę, nie rzekł już nic. Starym miodem rozgrzani goście jęli się rozgadywać coraz śmielej. Młodzi też, gdy im się rozwiązały usta, narzekali i boleli na, na swą dolę. Chwostek, na którego żona wciąż patrzała, jakby go oczyma trzymała na uwięzi, nie odpowiadał nic. Ramionami dźwigał, prosił jeść, a używać. Ciągnęła się tak dalej biesiada. Brunhilda wyszła, bo się dzbany wypróżniły i wróciła wnet, a za nią służebna wniosła garnek żółty, pełen złotego miodu i na stole go w pośród gości ustawiła. Brunhilda odezwała się, że ten miód, gdy się jej pierwszy syn narodził, syciła sama, a nie mogła być, nie mogło być lepszego ani bardziej wonniejszego pod słońcem. Zapraszała, aby pili i próbowali. Zaraz służebna, uśmiechając się, jęła we wszystkie kubki nalewać. Wśród gwaru i ruchu kneźna sobie i mężowi ukradkiem innego napoju nalała. Goście tego nie widzieli i pili, a chwalili miód stary i wonny. Chwostek milczał. Starzy sądzili, że go przecie do rozumu i pomiarkowania przywiedli. Pili, a służebna coraz im nowe kubki nalewała. Słońce już nad zachodem przez otwarte okna zaczęło zaglądać. Hej, rzekł stary Mściwój, stawiając kubek. Dość to już tego picia, mnie już pali we wnętrzu miód ognisty i stary, ja mam głowę słabą i wolę, wo wolę wodę. Toż i ja, dodał zabój, nie dosyć, że pali, alem się opił, aż sprośna rzecz gardłem mi się nazad dobywa. Wtem jeden z młodszych zerwał się zbladł i za pierś pochwycił. Zdrada, zawołał, to nie miód, to jad, to trucizna, to miód, tak miód nie pali, on się tak w piersiach nie burzy, to jad, to jad. Młodsi chwycili się wszyscy z ławy, mimowolnie porywając do nożów. Stary Mściwój chciał wstać, za stół się ujął, nie mógł i pod stół jęcząc padł bezsilny. Zabój popatrzył na Chwostka. Temu zęby białe spod warg widać było, a z oczów białka mu świeciły. Śmiał się. Młodsi rzucali się, chcieli i padali w boleściach, jedni łap chwytając, drudzy tarzając po ziemi. W męczarniach piersi cisnęli, ręce łamali, jęcząc i rycząc okrutnie. Kneź i Brunhilda, siedząc na ławie, patrzali na to widowisko milczący. Chwost tylko głową pokręcał. Tak się kończy panowanie wasze, krzyknął wreszcie ze śmiechem. Wyście nie ze mną, a z kmieciami trzymali. Musieliście zginąć. Was oni chcieli na moim grodzie sadzić, więc trupy chyba posadzą, bo noga stąd nie wyjdzie żywa. Kneźna umie smaczne ziół wyciągać soki i miód syci dobry. Szczeźnijcie marnie. Mściwój i zabój nie odzywali się już. Wstyd się im, wstyd się im bardzo skarżyć. Starszy na dłoni sparł czoło, usta zacisnął, spojrzał ku synom i westchnął cicho, oczy zamykając, a spod powiek mu łzy pociekły.
Młodzi pobledli jak trupy, na ziemię popadawszy. Ścisnęli się razem, ręce sobie kładąc na ramionach, głowy na piersiach. I im, gdy starzy zamilkli, srom było jęczeć i narzekać próżno. Mimo strasznych męczarni usta ścisnęli, a oczy zachodzące bielmem śmierci zwracały się na Chwostka i kneźną. W izbie słychać było tylko oddechy ciężkie i miotanie się bezsilne. Konających głowy spadały ze stukiem na dyle podłogi. Młodsi naprzód konać i umierać zaczęli jak podcięte kłosy. Potem Mściwój zachwiał się i runął na ziemię na wznak, z pianą na ustach, a bez jęku. Przy nim padł syn, głową u nóg jego, drugi walczył ze zgonem, aż gdy siwa ojca głowa uderzyła o pomost i stoczyła się bezsilna, srebrnym otoczona włosem, osunął się i on. Jęknął i osłoniwszy twarz skonał. Zabój trzymał się stołu, ręce weń wpiwszy, rzucał się tylko, targały go męczarnie wielkie, aż jak piorunem tknięty runął z ławą razem i obalił się na ziemię. Konali tak po jednemu, jęcząc głucho, a Chwost patrzał. Śmiech z ust mu się zsunął i posępny wyraz przerażenia ukazał się na obliczu. Uląkł się własnego czynu i trwożliwe oczy zwrócił na Brunhildę, która spokojnie reszty miodu zatrutego zlewała do garnka i szepcząc oddawała go uśmiechającej się zwycięsko służebnie. Potem przez okno wyjrzała, wołając na ludzi. Starszy Smerda wszedł i zobaczywszy podłogę zawaloną trupami, drgnął i pobladł. Wtem Chwostek mu wskazał palcem na ciała. Czeladź ich powiązać z trupami precz. Stosu dla nich nie potrzeba, zakopać ich w ziemi. Smerda stanął niemy, spoglądając na blade, wykrzywione straszliwie oblicza kneziów. Chwostek powtórzył mu jeszcze: wywlec to ścierwo precz, a żywo. Co tak wielkie otwierasz oczy? Wywlec za nogi i zakopać nad jeziorem za dworem, a głęboki dół wybrać, aby ich psy nie wywlekły, bo się padłem potrują, psów mi szkoda. Noc zapadła, gdy ze świetlicy siwych starców i ledwie rozkwitłe ich dzieci ludzie kneziowscy pijani za nogi wywlekać zaczęli. Czaszki ich biły o podłogę, o słupy, gdy je ciągnęli pod podwórze. Tu odzierać zaczęli trupy, bo odzież im się dostać miała. Tłukli się więc i dobijali, kto lepiej odzianego dostanie trupa, i wyrywali sobie z rąk opończe, kłócąc o nie i popychając. Kupa czeladzi zbiegła się przypatrywać potrutym i pomagać. Tymczasem czeladź ich chwytano, wiązano i do szopy pędzono jak bydło.
Psy i ludzie pchali się dokoła tych ciał bladych i sinych, a przez szpary i okna przerażone niewiasty patrzały szepcząc. Na dworze panowała cisza, jak gdy wicher śmierci przeleci. Pozdzierawszy z nich odzież, oprawcy znowu powrozy przywiązali do nóg i ciągnęli na pagórek nad jezioro. Starym kneziom należała choć mogiła i stos ognisty, ale chwost nie myślał ani palić ciał, ani im sprawiać tryznę. Nie czas mu też o tym myśleć było. Zagrzebano ich w dole jak zdechłe zwierzęta, aby gnili marnie i robakom na pastwę służyli, co było pogardą wielką i zniewagą w owych czasach. A gdy trupy wleczono, psy, wyjąc, ciągnęły za nimi i wicher się zerwał od lasów. Choć niebo czyste było, poleciał po wieży, po komorach, po izbach, wyjąc i świszcząc dziko, aż chwost obejrzał się, drgnął i w kąt na ławę zacisnął, mrucząc. Brunhilda ręce myła w wodzie na stole i patrzała na przestraszonego z politowaniem i niemal z pogardą.